Dzień dobry, moi drodzy. Nie samym złotem i srebrem człowiek żyje i nie w samo złoto i srebro inwestuje. Zaczynam nową serię, w której będę Wam pokazywał tak naprawdę moje ruchy giełdowe, a to z tego względu, że jestem, powiedzmy, inwestorem, szumnie nazwanym, długoterminowym. Perspektywa mojej inwestycji to jest dwadzieścia lat, tak więc w moim portfelu znajdziecie i metale szlachetne, i obligacje, ale też część akcyjną. Nie będę tutaj mówił o nieruchomościach czy inwestycjach alternatywnych, bo tym w dużej mierze targają emocje. Zapraszam na odcinek, w którym pokażę Wam moją drogę, mój portfel, mój skład portfela, ale też drogę od E T F-ów do akcji celowych. Zapraszam na odcinek. Przede wszystkim disclaimer, musi się on pojawić, bo regulator nie śpi. Pojawią się tutaj pewnie jakieś moje osobiste rozważania na temat jakichś nazw spółek lub tego, jak je wyceniam, tak więc niestety, ale musicie e, mieć to na uwadze i stąd to zastrzeżenie, że nie jestem doradcą inwestycyjnym, finansowym ani prawnym. Wszystkie przedstawione tutaj treści mają charakter wyłącznie informacyjny i wyrażają moje osobiste, subiektywne opinie. Nie stanowią one rekomendacji inwestycyjnych, porady finansowej, ani jakiejkolwiek formy doradztwa. Każdą decyzję inwestycyjną podejmujesz na własną odpowiedzialność. Przed rozpoczęciem jakichkolwiek działań zalecam konsultację z licencjonowanym doradcą finansowym lub inwestycyjnym. Słuchajcie, jestem amatorem i moje podejście jest amatorskie. Uczę się tego rynku, uczę się akcji, ale też chcę zadbać o e, moją przyszłość. Tak więc zachęcam do oglądania. Zacznijmy od takiego dużego obrazka z lotu ptaka. Tak mniej więcej wygląda mój portfel, który pasywnie, aktywnie jest zarządzalny. Pomijam tutaj nieruchomości, które posiadamy wspólnie z małżonką, jakieś inwestycje alternatywne czy, czy składniki majątku, no bo te siłą rzeczy są na tyle mało płynne i trudno wycenialne, że no po prostu nie warto uwzględniać je w części, której w miarę szybko możemy przerzucić z jednego aktywa na drugi. Specjalnie też tutaj ująłem tak zwane moje P P K i tam siedzi jakaś kwota. Umieściłem ją tu, bo teoretycznie mógłbym ją wypłacić i przerzucić ją do, do innych składników, natomiast ona na tyle sobie dobrze radzi, że na pewno, tak jak wielokrotnie powtarzałem, nie należy rezygnować z P P K, a jest na tyle stabilne i na tyle dobre podejście prezentuje mój fundusz, że nie widzę potrzeby, żebym tam coś za bardzo mieszał. Oczywiście cała reszta, czyli te kolorki od zielonego do czerwonego, są w moim subiektywnym stopniu zarządzane i tutaj tylko kwestia mojej wytrwałości, żeby zwiększać te pozycje.
I na dzień dzisiejszy prezentuje się to w ten sposób, że prawie pięćdziesiąt siedem procent siedzi w P P K. I to jest moje takie zabezpieczenie, że nawet jeżeli na części akcyjnej mi się noga podwinie, to gdzieś tam e, psychicznie jestem zabezpieczony, że nie wszystko na tej giełdzie przehulałem. E, Część obligacyjna dość skromna, ale to dlatego, że chcę w tej chwili budować bardziej część akcyjną. W obligacjach e, przyjąłem sobie zasadę, nie ma, że boli, raz w miesiącu jakaś drobna wpłata na mm, obligacje Skarbu Państwa idzie. Są całkiem dobrze oprocentowane, dopóki te stopy procentowe utrzymują się na takim poziomie, to jest całkiem fajna rzecz, na tym nie można nominalnie stracić, a nie widzę zagrożeń, żeby nasze państwo miało w najbliższym czasie zbankrutować. Tak więc gdzieś tam jakaś rezerwa gotówkowa pomalutku z miesiąca na miesiąc będzie budowana w tej właśnie części. Złoto, jak słuchaliście poprzedniego odcinka, też postanowiłem sobie przyjąć zasadę nie ma, że boli i przynajmniej te cztery dwudziestofrankówki w roku powinny się pojawić. Natomiast jest to też długoletnia kotwica finansowa. Wiem, że dzisiaj moglibyśmy porozmawiać o tym, jak super złoto wzrosło, natomiast fundamentów do takich wzrostów nie, nie to, że nie widzę, natomiast one są dość kruche i niebezpieczne, bo wystarczy zmiana retoryki, którą dzisiaj obserwujemy w administracji Trumpa i złoto zaczyna spadać, dolar się umacnia, rynki giełdowe jeszcze przed otwarciem sesji rosną jak szalone. Czy ten trend się utrzyma? Pewnie do kolejnego tweeta prezydenta Stanów Zjednoczonych. Pozycji na srebro, no nie, tutaj już nie będę tej pozycji powiększał, przynajmniej przy obecnych cenach i, i tym, co się dzieje. Gdyby cena wróciła do cen, hmm, powiedzmy stu dwudziestu złotych za uncję, pewnie bym coś delikatnie dołożył. Natomiast wolę się, jeżeli chodzi o metale szlachetne, skupić na dużym bracie, czyli na, na złocie i tą gotówkę, którą mógłbym inwestować w srebro, wolę przerzucać w złoto. Łatwo podsumować, mniej więcej dwadzieścia procent portfela obecnego w tym ujęciu stanowią metale szlachetne. Prawie dwadzieścia procent stanowią akcje. I o tych akcjach chciałem przede wszystkim z wami porozmawiać. Dlaczego akcje celowe poszczególnych spółek, to zaraz wam pokażę na następnych slajdach. Przede wszystkim wyszedłem z E T F-ów. A to dlatego. Przed nami kilka slajdów pokazujących udział E T F, udział akcji poszczególnych spółek w poszczególnych E T F-ach, czyli takich największych, najbardziej popularnych, które replikują tak zwany szeroki rynek. iShares Core S P pięćset, czyli bardzo popularny, w miarę tani E T F. On nie jest złym E T F-em. Jeżeli ktoś nie czuje inwestycji w pojedyncze spółki, to jest to dobry E T F.
O dobrych, niskich kosztach zarządzania, no i w miarę sprawnie replikujący e, szeroki rynek akcji. Natomiast z tych pięciuset spółek top dziesięć to aż trzydzieści, prawie trzydzieści pięć procent stanowi dziesięć największych spółek w U S A. Mamy tu Apple, Nvidia, Microsoft, Amazon, Meta, Alphabet, Broadcom, e, wehikuł finansowy Warrena Buffetta i Tesla. Spoko, czyli za szeroki rynek, za mm, jego wzrosty w dużej mierze odpowiadają właśnie te firmy. No dobra, ale jak wyglądają inne E T F-y? Nasdaq, replikujący sto największych spółek technologicznych U S A. Za ten indeks w pięćdziesięciu procentach znowu odpowiada ta wspaniała dziesiątka. I mamy znowu Apple'a, Nvidia, Microsoft, Amazona, Broadcom, Meta Platforms, Costco, które nie było ujęte w S P pięćset, Tesla, Netflixa i znowu Alphabet, czyli Google'a. No dobrze, ale nie samą Ameryką e, żyjemy. Może cały świat. I tutaj znowu jest problem. Niby kupujemy E T F-a na cały świat, który ma nas dywersyfikować. I takie, to też jest dobre podejście. Natomiast co siedzi w środku? sześćdziesiąt osiem procent akcji w tym E T F-ie to tak naprawdę Stany Zjednoczone. pięć procent, pięć i pół procent to Japonia, trzy przecinek sześć procent Anglicy, Kanada dwa i siedem procent, Szwajcaria dwa i siedem procent, co my tutaj mamy? Francję dwa i sześć procent, Niemcy dwa i cztery procent, Australia jeden i sześć procent, Irlandia jeden i cztery procent i za dziewięć procent pozostałych akcji, czyli pewnie Chiny, Tajwan, może jakiś niewielki elemencik z Polski, to tylko dziewięć procent. sześćdziesiąt osiem, prawie siedemdziesiąt procent akcji w tym E T F-ie to Stany. No właśnie, a jakie największe mamy tam spółki? Z największym udziałem za tego E T F-a? dwadzieścia pięć procent odpowiada, no, któż by inny. Apple, Nvidia, Microsoft, Amazon, Meta, Alphabet, Broadcom, Alphabet, e, no inne bez prawa głosu, Tesla i J P Morgan. Tak więc e, tak, zaglądajcie do środka tych E T F-ów, które kupujecie. E, pasywne inwestowanie w szeroki indeks nie jest czymś złym. Można sobie spokojnie wyciągać te siedem, osiem, dziewięć, dziesięć procent rocznie, średnio rocznie w długim terminie. Całkowicie bezobsługowo. Zwracacie tylko po prostu koszty, e, uwagę na koszty zarządzania, tak zwany T E R. E, i sukcesywnie można sobie inwestować w szeroki rynek akcyjny. Nie ma w tym nic złego. Natomiast musicie też właśnie zwrócić uwagę na to, co siedzi w środku. A jak widać, siedzą tam największe spółki technologiczne U S A. I one tak naprawdę odpowiadają za to, czy ten indeks bardzo urośnie, czy bardzo spadnie.
Skoro tak to wygląda, to stwierdziłem, że jednak E T F-y nie są tym, czym chciałbym się w tej chwili zająć, bo mogę, poświęcając trochę czasu, trochę analizując i dobierając sobie konkretne spółki, być może prześcignąć te indeksy, bo przecież w tej zabawie, budując portfel oparty o pojedyncze spółki, chodzi. Jak wyglądał mój portfel jeszcze rok temu? No właśnie, zainwestowałem trzynaście tysięcy sześćset. Na koniec roku miałem czternaście tysięcy sześćset, czyli tysiąc złotych do przodu nominalnie, zysk strata plus osiem procent. Vanguard. Vanguard Life Strategy osiemdziesiąt na dwadzieścia. Wydawało mi się, że jestem inwestorem pasywnym. I pomimo tych dużych wzrostów na S S P, pamiętajcie, że one są liczone od początku roku, czyli tam, nie wiem, osiągnęliśmy plus dwadzieścia procent i to moje osiem procent to wygląda dość skromnie, natomiast to nie były jednorazowe zakupy na początku roku, tylko uśrednianie, że rynek rósł, to wyszło tak jak wyszło, czyli było uśrednianie w górę. Natomiast kwota zgromadzona na, na rachunkach I K I X E właśnie w ten sposób wyglądała. Pod koniec roku też wyhaczyłem dobrą okazję moim zdaniem inwestycyjną. Dwie duże spółki polskie, P Z U i Orlen. P Z U po powodzi zanotowało duży spadek, no z racji tego, że tam siedzi Skarb Państwa i to jest największy ubezpieczyciel w Polsce. No nie ma siły, żeby on zjechał do zera i zbankrutował. Była dobrą okazją, żeby to sobie zakupić w dobrych pieniądzach, przetrzymać pół roku i cena znacznie wzrosła, nie pamiętam, tam chyba dziesięć czy piętnaście procent zysku sobie skeszowałem. Podobna sytuacja na Orlenie. Wybory, zmiana, zmiana prezesów, jakieś tam zawirowania, no ale pokazały się jaskółki, że, że będzie z tą spółką całkiem nieźle. Też jakiś nie, nie do, nieduży zysk skeszowany. Mogłem więcej, natomiast wyszedłem z Orlenu i przerzuciłem się na spółki amerykańskie. Jak to wygląda w tej chwili? No dzięki prezydentowi Stanów Zjednoczonych, ponieważ Srebrny Lis jest minus dwa tysiące siedemset na tą chwilę. Przerzuciłem się na to, co widzieliście na poprzednich ekranach, czyli tak naprawdę na największe spółki technologiczne w U S A. Portfel jest w trakcie budowy. Dopłaciłem dziewięć tysięcy, prawie dziesięć tysięcy, a do części akcyjnej wpłaciłem w sumie dwadzieścia, prawie trzy tysiące. Wartość posiadanych akcji to dwadzieścia tysięcy, czyli jestem prawie minus dwa osiemset złotych na minusie. Wielkość portfela w tej chwili sześć spółek, docelowa powinna być mniej więcej piętnaście, może dwadzieścia. O tym, jak je dobierać, to zaraz wam powiem. I co my tu mamy? Mamy Amazona, mamy Alphabet, mamy Nvidię, mamy A M D, Novo Nordisk i Deckersa. Amazona nie trzeba przedstawiać, Alphabet, Google też nie trzeba, Nvidia, A M D oczywiście też. Novo Nordisk, fajna spółka, natomiast ostatnio dostaje niezłe baty od swojego konkurenta Eli Lilly, ale też nie będę mówił wam o szczegółach. Produkują leki głównie na odchudzanie i na cukrzycę. Deckers, spółka cykliczna, kupiona w bardzo złych pieniądzach w złym momencie, ale nie sądziłem, że pójdzie aż tak nisko. Mała pozycja, firma zbliżona do naszego C C C, więc jest to rynek konsumenta. Zobaczymy, zobaczymy. Na razie to jest początek roku, niezły minus, zobaczymy na koniec roku. No właśnie, nie o takie pobijanie indeksów mi chodziło. Minus dwanaście procent portfelisa i to minus dwanaście od kwoty, którą wpłaciłem, a nie od szczytu. Pozostałe indeksy minus piętnaście, jeżeli chodzi o iShares Core pięćset, minus siedemnaście na Nasdaqu, no i minus dwanaście na całym świecie. Tak więc może małe pocieszenie, ale mniejszego minusa zaliczyłem niż wszystkie popularne indeksy. Dzięki Trump jeszcze raz. Eee, dobra, lećmy dalej. Spółki w poczekalni. Spółki, które sobie obserwuję. Eee, według kryteriów e, Tomka Treli, to znowu to są jedne z większych spółek amerykańskich, bo w ten rynek tak naprawdę celuję, a nie w naszą polską G P W. Ja wiem, że nie, nie wszyscy muszą, musimy się zgadzać. No, mam takie podejście, że jednak bardziej wierzę w Stany i rozwój największych firm na świecie niż nasze perełki lokalne. Nie miejcie mi tego zła, złe, po prostu takie jest moje podejście. Oprócz tych, które już mam w portfelu, mam gdzieś na radarze właśnie Visa, Microsoft, CrowdStrike, Salesforce, Eli Lilly z dużym znakiem zapytania. Tą spółkę muszę sobie jakoś porozkładać, natomiast ona jest w tej chwili moim zdaniem na absurdalnych wycenach i za te pieniądze nie warto jej kupować. Pozostałe waham się, one nie chcą się jakoś mocno skorygować, a tym bardziej jeszcze nie, nie mam wolnych środków, żeby je dokupować w tej chwili. No właśnie, i jeżeli jesteście zainteresowani wyborem spółek którym warto się przy, przyjrzeć, to odsyłam do materiałów Tomka Treli. Natomiast to, co ja mogę Wam pokazać w kolejnych odcinkach, to wziąć na tapetę jedną ze spółek, którą obserwuję lub którą już mam w portfelu i spróbow-, spróbować wycenić godziwą cenę akcji, czyli cenę, po której warto kupować daną spółkę w stosunku do jej historii, do mm, wolnych przepływów pieniężnych, czy poprzez wyliczenie, poprzez formułę, formułę Benjamina Grahama, statystykę, cena akcji do wartości sprzedaży lub cena wartości do zysku, lub inaczej troszeczkę wyciągając informacji z tradingu, o ile cena spadła do, od ostatniego szczytu. Jeżeli spółka jest dobra, rozwojowa, ona będzie podlegała korektom, będą wahania góra-dół, góra-dół. O ile zaliczamy normalne korekty, to przy takiej dynamice rynku, którą teraz obserwujemy, są duże obsunięcia. I tych obsunięć, czyli buy in the dip, tak zwany kupuj w dołku, można skorzystać, jeżeli, jeżeli podstawy działalności biznesu danej firmy radykalnie się nie zmieniły, czyli ta analiza fundamentalna. No właśnie, to gdzie warto zajrzeć, to naprawdę warto zajrzeć do tego pana. Ja nie będę opowiadał, bo on jest ekspertem i naprawdę każdy jego podcast warto przesłuchać dwa albo trzy razy, jeżeli jesteście zainteresowani wyborem konkretnych spółek. Świetnie gość tłumaczy, na czym polega analiza fundamentalna, na czym można opierać swój portfel, żeby pobić tak zwany szeroki rynek. Natomiast oczywiście szeroki rynek nie śpi. Jeżeli wszyscy zaczniemy korzystać z tego samego modelu, no to staniemy się tak naprawdę szerokim rynkiem. No dobrze, ale jest narzędzie, jest Tomasz Trela, którego warto posłuchać, żeby zrozumieć. Mi to dało bardzo dużo do, do myślenia i tak naprawdę zmieniłem swoje podejście do inwestycji. Żeby nie być gołosłownym. Spółki, które mam na radarze i korzystając jeszcze z darmowej wersji Scribe'a, tego narzędzia do wyszukiwania i prowadzenia scoringu danych spółek czy backtestów, no, mm, moje portfolio wyglądałoby w ten sposób, gdybym zaczął inwestować w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Czyli zrobiłem test do marca dwa tysiące dwudziestego piątego. E, częstotliwość rebalansowania, czyli wyrównywania wag poszczególnych spółek w portfelu co miesiąc. Liczba w por-, akcji w portfelu różnych spółek nie mogłaby przekroczyć dwudziestu pięciu. Gdybym utrzymał ten mm, reżim i stosował się do tego, co ta aplikacja mi podpowiada, to, e, w tym okresie indeks średniorocznie, mm, S P X, czyli, e, S P pięćset nasze, wykazałby zwrot z inwestycji w wysokości piętnastu procent rocznie.
Natomiast portfel zbudowany z tych dwudziestu pięciu spółek pobiłby go dwukrotnie. Skumulowany wzrost wartości portfela sto trzydzieści siedem procent dla S P X-a, prawie czterysta procent, czyli czterokrotność e, takich dobranych spółek. Gdzie, gdzie, i to jest bardzo ważne, maksymalne obsunięcie kapitału, czyli to, ile byśmy mogli stracić, jest porównywalne, prawie identyczne. E, zmienności, e, no Sharpe ratio i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No dobrze. E, zobaczcie po prostu na to, że mm, wybierając konkretne, dobre spółki, które mają jakieś podstawy do tego, żeby rosnąć i realizować coraz lepsze zyski, ich cena w długim terminie rośnie, waha się, ale jak bardzo jesteśmy w stanie samodzielnie zarządzając, zarządzając pokonać rynek. Dla większości inwestorów szeroki rynek jest wystarczający, byle się nim utrzy-, w nim utrzymać. piętnaście procent rocznie naprawdę może być wystarczające i jest mega wynikiem w porównaniu z tym, że szerokie rynki z reguły tam mówimy o średniej dziesięć do ośmiu procent. Ale jeżeli zależy nam na maksymalizacji zysków przy podobnym ryzyku, jesteśmy w stanie poświęcić trochę czasu, zrozumieć, jak to wszystko działa, opanować emocje i wytrzymać, to możemy ten wynik jeszcze podwoić. Słuchajcie, tyle ode mnie. Jeżeli jesteście zainteresowani naprawdę tym, jak wyceniam Google'a, jak wyceniam Nvidię, na co zwracam uwagę, jeżeli chodzi o fundamentalne elementy finansowe tych spółek albo historię, to zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, a kolejny odcinek Was nie ominie. Natomiast oprócz fundamentów jest też cały ten szum medialny. Tak więc te dwadzieścia spółek w portfelu, myślę, że to jest maks po to, żeby wiedzieć, co w danej spółce się dzieje, co robi konkurencja i wiedzieć, żeby wejść albo wyjść z danej inwestycji. Dzięki za uwagę i pamiętajcie, że inwestycja w złoto czy w metale szlachetne jest fajna, bo to trzymamy w ręku, natomiast to jest nasza kotwica. To trzymamy na wieki wieków i raczej się tego nie pozbywamy. Powinna nam dać fundamenty do tego, żeby zrobić krok dalej. I to jest mój pierwszy krok do tego, aby budować swoją niezależność finansową. Dzięki, dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się, hej.